Cześć, z tej strony Daniel, witajcie na kanale Spyoptica po krótkiej przerwie. Wracamy z serią testów technologicznych outdoorowych gadżetów i na pierwszy ruszt wrzucimy multitoole amerykańskiej firmy Gerber. Serdecznie zapraszam. Bohaterami tego odcinka będą dwa modele multitooli. Pierwszy z nich to ceniony w środowisku model Suspension i drugi wersja unowocześniona model Suspension NXT. Firma Gerber specjalizuje się w produkcji noży i multitooli oraz akcesoriów outdoorowych dla sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Od lat odnosi globalne sukcesy i każda kolejna seria marki przesuwa granice funkcjonalności tego typu urządzeń. Multitool Suspension to najbardziej rozpoznawalny z przyborników funkcyjnych producenta Gerber. Był poddawany najcięższym testom polowym przez amerykańską armię, tak naprawdę nigdy nie zawiódł i zyskał renomę niezawodnego w każdych warunkach. Suspension zadebiutował na rynku już ponad 15 lat temu i od samego początku wyróżniał się na tle konkurencji. To, co w momencie premiery w 2005 roku wyróżniało ten model, to przede wszystkim przemyślana budowa, naprawdę dobrze dobrane narzędzia oferujące szereg funkcjonalności, ale także solidna konstrukcja wykonana z nierdzewnej stali. Atutami modelu Suspension są bez wątpienia blokada narzędzi, motylkowe otwieranie zapewniające lepszy dostęp do wewnętrznych elementów oraz sprężynowe kombinerki. Jeśli zatem szukasz multitoola niezawodnego, takiego, który posłuży na długie lata i wesprze Cię w działaniach taktycznych w terenie, Suspension to będzie naprawdę optymalny wybór. Multitool został wykonany w 100% ze stali nierdzewnej, jego łączna masa to 289 gram, a długość całkowita to 89 mm. Okres gwarancyjny wynosi 25 lat i większość multitooli tego producenta będzie właśnie objętych gwarancją na poziomie 25 lat. Suspension to oczywiście produkcja amerykańska, w tym momencie na dole wyświetli Wam się symbol dostawcy. Warto, aby w momencie zakupu Gerbera mieć 100% pewność, że pochodzi on z oryginalnego źródła i nie będzie to po prostu jedna z wielu dostępnych na rynku podróbek tego typu. Model Suspension został wyposażony w 12 narzędzi z typem blokady ostrza typu Safety Plus. Wbudowane narzędzia to przede wszystkim kombinerki standardowe, kombinerki wąskie, otwieracz do puszek, otwieracz do butelek, ostrze gładkie, ostrze ząbkowane, jest również piła i przecinak i trzy rodzaje śrubokrętów. Śrubokręt krzyżakowy, płaski szeroki i płaski wąski. Szkieletowa konstrukcja ramion zmniejsza ogólny ciężar samego multitoola i nadaje mu dosyć taki nowoczesny, innowacyjny wygląd. Ważnym elementem jest jakość zastosowanych materiałów. Tutaj mamy do czynienia ze stalą nierdzewną. Sprzęt jest odporny na działania korozji, zanieczyszczeń, zmiennych warunków atmosferycznych. Nie ma co przesadzać, multitoole są właśnie do tego zaprojektowane, aby działać w warunkach terenowych. Często są brudne, często mają kontakt z innymi materiałami, także Jakość wykonania musi być tą cechą, która będzie po prostu na najwyższym poziomie. W obrębie samych kombinerek znajduje się przecinak do drutu i kabli. Są to takie ząbkowane wycięcia, poprzeczne frezy, które poprawiają chwyt przedmiotu. I teraz jeszcze kilka słów może o samej blokadzie. Ta blokada typu Safety Lock zabezpiecza wszystkie narzędzia przed złożeniem podczas pracy. Jest to niezwykle ważne, dlatego że mamy tutaj do czynienia na przykład z ostrymi zakończeniami noży czy pił. Suwaki blokad, które znajdują się na obu ramionach, zostały wygodnie usytuowane, dzięki czemu możemy w bardzo łatwy sposób kciukiem obsługiwać czy zwalniać te blokady i dzięki temu samo korzystanie z tego sprzętu czy ergonomia pracy z tym multitoolem jest na naprawdę niezłym poziomie. Co do samej konstrukcji, to jest ona prosta jak budowa cepa, za przeproszeniem. To nie jest oczywiście jakaś uwaga w kierunku producenta ze Stanów, natomiast jest to klasyczny multitool. Tutaj się jakby nic nie dzieje ponad to, co znamy już z multitooli innych marek czy z innych modeli, które już zyskały renomę w branży. Design również nie jest jakiś niesamowicie porywający. Trochę mi ten multitool przypomina Wave'a marki Leatherman. Typowo elegancki, srebrny multitool. Jeśli ktoś lubi tego typu klimaty, nie powinien być w żaden sposób zawiedziony. Konkludując, warto podkreślić, że w dosyć małym gabarycie udało się zmieścić aż 12 narzędzi. Narzędzi, które będą pomocne zarówno przy drobnych pracach terenowych, jak na przykład przy grillowaniu, bushcrafcie, podróży terenowej, czy po prostu codziennej miejskiej aktywności, gdzie każdemu facetowi potrzebny jest śrubokręt do skręcenia szafki, czy po prostu nożyk do przycięcia jakichś kabli i tak dalej. Amerykański producent po latach zdecydował się na wprowadzenie drugiej wersji, jest to wersja właśnie NXT, jako ewolucji zarówno konstrukcyjnej, jak i również całej serii produktów, poszerzając je po prostu o nowe możliwości. No i w modelu Suspension NXT mamy do dyspozycji na przykład większą liczbę narzędzi, jest ich 15, a nie 12 jak w wersji klasycznej, przy zachowaniu o wiele mniejszej wagi. I właśnie ta konstrukcja jest także cieńsza o około 25% od pierwowzoru. Mamy również do czynienia z praktycznym klipsem do zamocowania tego multitoola bezpośrednio do spodni czy do jakichś innych linek, na przykład na chest packu, a także z designem, który jest powiedzmy nieco bardziej nowofalowy. Nie zmieniło się natomiast samo przeznaczenie multitoola, to oczywiście sprzęt do rozwiązywania codziennych problemów. Zastosowanie szkieletowej konstrukcji ramion w modelu NXT pozwoliło na zmniejszenie finalnej masy tego sprzętu do 190 gram. Natomiast długość całkowita to jest 108 mm, czyli ten model będzie nieco dłuższy niż ten klasyczny podstawowy. Materiałem, z którego wykonano tego multitoola, jest oczywiście stal nierdzewna, czyli materiał odporny w 100% na działania korozji, zanieczyszczeń czy zmiennych warunków atmosferycznych. Gerber generalnie słynie z naprawdę niezłych korpusów swoich noży czy multitooli.
Także pod względem konstrukcyjnym nie ma się tutaj jak najbardziej czego obawiać. Kombinerki o wąskich zakończeniach wyglądają bardzo, bardzo podobnie do tych z modelu Suspension. Tutaj tak naprawdę się niczym one nie różnią. Można bardzo swobodnie obsługiwać jedną ręką ten multitool, ponieważ szczęki po zwolnieniu nacisku dłoni powodują automatyczne otwarcie blokady losującej. W kombinerkach znajdują się również przecinaki do drutu i kabli. Tak samo jak w modelu Suspension, one są na stałe zamontowane. Nie ma opcji wymiennych ostrzy tego typu, co jest oczywiście minusem. Na pokładzie urządzenia znajdują się następujące narzędzia. Jest to klips stalowy, kombinerki standardowe, są kombinerki wąskie, linijka w centymetrach i calach, nożyczki, otwieracz do puszek, otwieracz do butelek, mamy również ostrze z piłką. Jest pilnik, jest przecinak do drutu i kabli, niestety nie ma opcji wymiennych ostrzy. Jest rozwiertak i aż 4 rodzaje śrubokrętów. Śrubokręt krzyżakowy, płaski, płaski szeroki i płaski wąski. Mam wrażenie, że multitool jest naprawdę dobrze sparowany. Mieści się komfortowo w dłoni. Moja dłoń nie jest jakaś niesamowicie duża, natomiast nie miałem żadnych problemów z operowaniem tym multitoolem. Żadne z tych narzędzi jakby nie sprawiało mi problemu, czy rozkładanie kombinerek, czy wyjmowanie poszczególnych narzędzi, które znajdują się wewnątrz tej konstrukcji. Pamiętajcie też, że pierwsze użycie multitoola zawsze będzie wiązało się z nieco toporniejszym odblokowywaniem poszczególnych narzędzi. Jest to po prostu związane z tym, że jest to sprzęt nowy i jak każdy nowy multitool, nóż składany czy cokolwiek w tym stylu, musi się po prostu wyrobić w terenie. Amerykański producent wyposażył model Gerber w etui z nylonu balistycznego, który jest odporny na wilgoć, warunki atmosferyczne, zabrudzenia i pleśń. Jeśli miałbym Wam doradzić, który z tych modeli wybrać, który jest lepszy, to tylko odpowiedź jest prosta. Jest to model NXT, ponieważ tutaj cenowo różnica jest bardzo niewielka, to jest kwestia maksymalnie kilkudziesięciu złotych. Sama konstrukcja jest 25% cieńsza od pierwowzoru, a sam multitool jest również o wiele lżejszym urządzeniem. To wszystko w tym odcinku. Wielkie dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. W kolejnych odcinkach na YouTube będę przyglądał się pozostałym multitoolom z oferty amerykańskiego producenta Gerber, a później przejdziemy do nieco innych urządzeń typu paralizatory, gazy pieprzowe, także będzie się w tym miesiącu sporo działo na naszym kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Spyoptica, to zachęcam Was serdecznie do tego, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Wielkie dzięki, trzymajcie się, cześć!